Dzień dobry. Dziś będę wyznaczała moc żarówki i porównywała ją z mocą znamionową, której wartość wynosi siedemdziesiąt pięć setnych wata. Chcąc prawidłowo wykonać to doświadczenie, korzystam z następujących przyrządów: woltomierza, amperomierza, żarówki oraz źródła energii elektrycznej, czyli bateryjek. W pierwszym kroku doświadczenia należy zbudować obwód zgodnie z rysunkiem. Woltomierz podłączony równolegle do żaróweczki, natomiast amperomierz szeregowo. Spójrzcie, tak wygląda układ zmontowany zgodnie ze schematem. Następnie przechodzimy do odczytania wskazania woltomierza. Wskazanie wynosi dokładnie dwa i pół wolta i wskazania amperomierza, które wynosi trzy dziesiąte ampera. Wyniki pomiarów zapisujemy sobie. Następnie wyznaczamy moc żarówki, korzystając ze wzoru P równa się U razy I. Otrzymany wynik mocy to siedemdziesiąt pięć setnych wata. Wyznaczona moc żarówki pokryła się z mocą znamionową.